Szczęść Boże, w imieniu Fundacji Światło i Sól pragnę gorąco zaprosić Was na koncert kolęd. To tak go nazwaliśmy, ale będzie trochę więcej w repertuarze rzeczy, które będą niesamowicie ciekawe, pochodzące z całego świata, kolendy i pastorałki, w wykonaniu chóru od Wielkiego Święta i zespołu kameralnego Adama Korzeniewskiego. Ten koncert odbędzie się właśnie tutaj w kościele garnizonowym w Kaliszu dwudziestego drugiego stycznia o godzinie szesnastej. Gorąco zapraszamy. Bilety są dostępne na portalu kup bilecik kropka p l. Dla widzów telewizji Dom Józefa przewidziany jest rabat. Zniżka na bilety dwadzieścia pięć procent po wpisaniu kodu przyjaciel. Gorąco zapraszamy. Może to być też piękny prezent na Dzień Babci, Dzień Dziadka. Gorąco zapraszaj-, zapraszamy, spotkajmy się tutaj i wspólnie kolędujmy. Cieszmy się z tego czasu, który mamy aż do drugiego lutego. Zapraszam.